Witajcie, ja jestem Tanner kropka P L i mam nadzieję, że jeszcze mnie pamiętacie. Jednak dziś chciałbym wam zaprezentować prawdziwy polski serwer P R L, który już będzie kolejną reaktywacją. Yy, jeszcze chciałbym przy okazji zaprezentować moją legendarną motorynkę z pierwszej wersji reklamy. Oczywiście nie myślcie sobie, że zapomniałem już, yy, jeździć na jednym kółku, o nie, nie. Dalej to potrafię, ale dobra, mniejsza o to. Przejdźmy jednak do konkretów, czyli te podmianek tego serwera. Na serwerze jest około pięćdziesiąt, pięćdziesiąt podmienionych aut z czasów P R L-u, oczywiście osobówek, służbowych, ciężkich. No, pod, na serwerze też są jeszcze podmienione bronie, ale resztę ciekawostek i resztę modyfikacji i oczywiście innych rzeczy związanych z serwerem P R L zostawiam dla Was, do graczy. Specjalnie dla Was Tanner kropka P L. Otwarcie już wkrótce. Zapraszam.